Panie, to się nagrywa. Haha, dzień dobry.
Dzień dobry.
Siemanko mordeczki, lecimy na latanie. Droniki są. Pogoda jest, może coś z tego będzie. Będzie?
Musi.
A few minutes later.
No i właśnie w ten sposób z naszej dwójeczki zrobiła się trójeczka. Jest kolega. Hello.
Witam, witam.
Jest nasz cel.
Co, pomału się rozpakowywujemy?
Trochę piździawka. Ale słoneczko świeci, więc zaraz będzie zajebiście. Ładny budyneczek, zadbany.
Gilla House, Brick City, yeah. Style P. Yo, yo, when Funk Doc start taking the drag, it's like, who in the hell let this ape in the lab breaking the glass bone?
Ten po to pomieszczenie może bym nie wlatywał tak na pewniaka, nie?
Tak.
Tu się wejdzie ogólnie, tylko no widzisz, jak to jest, nie? To są dziury albo...
Dobra, czekaj, ja nie wiem, czy tu to się zmieszczę. Szykujemy sprzęcik. Chłopacy też tutaj na grubo.
Damiana pierwszy raz. Ej, uważaj! Kurwa. Co ty zrobiłeś? Czemu go tak dziwnie posadziłeś? <laughs>
Kurwa, bo nic nie widzę.
Tak jest ciepło, kurwa. 2 stopnie na zewnątrz. -2 w pomieszczeniu. Gdzieś tu po lotej, żebyś sobie zobaczył. O! Damian nam uciekł. Damian nam uciekł i lata sobie sam tam. Tam sobie lata tam. Oho, już coś przyjebał.
I'm swinging harder, the cash is swole. The only kid with a Velcro fabric thumb, never dropping a blunt. 2 for 5 rolling, 89 in the bricks is 15 and growing. Gilla House fam, you know what it mean. It mean your cipher ain't fucking with the Lord of the Ring. Dig it. I pack your pipe with nothing but bomb and roll on like The power stripe under your arm, hold on. In vogue, massive endo. I'm breaking your dress code. I ain't rocking Kenneth Cole. I just came to get high with styles. I like my block like D with wider bows. I'm talking about AEIOU. My skills already have niggas pressed. Fuck an interview.
I'ma blow it if it's sticky, kid. What up? I smoke mayonnaise jars full of green like Biggie did. My pen's my cigar. Yup. My bars be serious. You can't fuck with me, dog. Point blank, period. Get high and hallucinate. A pound costs 6 in New York, but it's half in Miami. Nigga, move your weight. My dimes be 1.0s, 20s be 2.2s. Bring a snack and some fruit punch too. And you know I the purple stuff. I'm so high that I could piss on the cloud and make a bird look up. Smoking haze in the Hummer while the bird cook up. Getting high with the hammer so the herd shook up. I get high like Doc and meth and let the monkeys out so I can bring the pain while I pop your chest. It's D block when the bastards reppin'. All I need is a light and some haze with the collection. What? Every day, every night, all the time. Every day, every night.
Tego drona?
<laughs> Uśmiechnij się.
Pięknie jest.
Proszę, Damian ma rozkminy z dronami. Powiedz, co się dzieje.
Ja, jak zawsze. Co?
Powiedz, co się dzieje.
Nie działa.
Tu proszę, jaki ładny crash był. To jest taka szybko złączka do action, nie?
No.
Od góry wkładasz i można latać. O! Szybko rękawiczki.
Jakieś ognisko na środku i chuj.
Ej, no ognisko by było dobre, kuźwa. Ale jakiś piecyk. Tutaj moje bestie. Proszę. Ten nie latany dzisiaj, to zapasówka. A ten, proszę, o, krwawi. No dobra, odpalamy sobie i w powietrze.
Na zakończenie tak w oponę.
Planujemy wyścigi.
Tak.
W sensie chłopacy wyścigi planują.
Ty będziesz też leciał, weźmiesz którąś piątkę.
Nie będę leciał, bo popsuło się.
Chcesz tą linkę?
Co? Ja już stąd go widzę, nie wiem jak wy.
No co, chodź, kurwa.
O tutaj.
O, pięknie, jest.
O.
Wylądował. <laughs> Pięknie?
Pięknie.
Jupi. No dobrze, wracamy. Małe podsumowanie. Pośmialiśmy się. Dron utknął na drzewie.
Z dwie pary śmigieł poszło. To ze 4 powiedzmy.
Tak, tak.
Ze 4 pary śmigieł. 3 calówki nie udało się odpalić.
Nazgul był na kacu, <laughs> na delirce kurwa, kamerka lata. No, coś tam pośmigaliśmy. Ale czekamy na cieplejsze dni. Nie?
Oczywiście.
No i co? I podsumowanie jest takie, że jak piździ, to lepiej nie latać.